W tę niedzielę czytamy kolejny fragment Ewangelii Świętego Marka. Ta Ewangelia, która nam towarzyszy w tym roku liturgicznym. Zachęcam, żeby może w te dni urlopowe po nią sięgnąć. Pewno już wielu z Was ją całą przeczytało nieraz, ale sięgnijmy jej po raz kolejny, bo jest to Ewangelia, która nadaje się jako program formacji uczniów. My przychodzimy tutaj w niedzielę jako uczniowie. Nie tylko przychodzimy z naszymi intencjami, żeby ubłagać Pana Boga w sprawach, które są dla nas trudne, ważne, którymi się martwimy, za którymi tęsknimy, ale przede wszystkim przychodzimy, by formować tu nasze serce, by w tej szkole Jezusa wzrastać. Dla wielu z nas niedzielna Eucharystia jest jedyną formą formacji duchowej, religijnej. Dlatego wykorzystujmy to, że jesteśmy tu razem, że możemy czytać Słowo Boże. Warto też może przed przyjściem na niedzielną mszę świętą te czytania sobie w domu przeczytać, żeby już mieć taką świadomość, co usłyszę. Przygotować na to Słowo moje serce. Także wracając, włączyć to Słowo Boże może do wieczornej modlitwy. Może to nie będzie jakaś wielka medytacja, ale żeby rzeczywiście nieustannie karmić się Słowem Boga. Przypomnijmy sobie, co czytaliśmy, o czym czytaliśmy w zeszłą niedzielę. Jezus przywołał do siebie dwunastu. Chciał, aby byli wolni i ubodzy, i takich ich wysłał do świata. Dał im władzę nad duchami nieczystymi. Oni wzywali do nawrócenia, wyrzucali złe duchy, chorych namaszczali i uzdrawiali. Dzisiaj Ewangelia zaczyna się od tego, że apostołowie wrócili, opowiedzieli, co zdziałali i czego nauczali. Tydzień temu była nazwa dwunastu. Dzisiaj słyszymy, że nazwani są apostołami. To już będzie taka nazwa własna. Co to znaczy apostołowie? Przypomnijmy sobie, apostolos to ten, który jest posłany. To nie jest tytuł honorowy, to nie jest jakiś zaszczyt w Kościele, w hierarchii duchownych, ale to sposób działania. Jezus ich posyła. Oni wiedzą, że są posyłani nie z własnej woli, to nie jest ich inicjatywa, to nie jest ich jakaś forma pracy, którą odkryli. Oni nieustannie są posyłani przez Boga. Jezus jest fundamentem ich działania. To Jezus stawia warunki ich misji. Dlatego to nie jest tytuł jakiś honorowy, ale sposób, w jaki oni mają być obecni w świecie, bo są posyłani przez samego Jezusa.
I słyszymy w następnej frazie, że zebrali się u Jezusa. Ciekawe, dlaczego święty Marek używa właśnie tego określenia. Zebrali się. Synago, synago, zebrać się u Jezusa. Dobrze rozumiemy, już kojarzymy, że z tego słowa pochodzi synagoga. Popatrzmy, czytaliśmy już w Ewangelii świętego Marka. Trzy razy Jezus był w synagodze i trzy razy był nieprzyjęty, nie chciano go słuchać. Wręcz mówimy o pewnej porażce w synagodze. Te spotkanie w synagodze w Nazarecie będzie ostatnim spotkaniem Jezusa. Jezus nie wchodzi do synagogi. Dlaczego uczniowie, dlaczego Marek używa tego słowa na określenie tego spotkania apostołów z Jezusem po misji? Bo może apostołowie chcą budować nową synagogę, chcą budować relacje z Jezusem na wzór właśnie synagogi, czyli starego prawa, nie prawa miłości, które głosi Jezus. Oni ciągle są w starym myśleniu. Oni ciągle chcą działać na swój sposób. Opowiedzieli, czytamy dalej, wszystko, co zdziałali, a więc mieli wyrzucać złe duchy, wzywać do nawrócenia, mieli uzdrawiać. I nagle słyszymy, czego nauczali. Pan Jezus ich nie wysłał, żeby nauczać. Czego nauczali? Nie mieli nauczać. Święty Marek znowu, bądźcie cierpliwi, bo dzisiaj będzie dużo słów greckich, ale no jesteśmy w sanktuarium, musimy podnosić poziom naszej formacji. Święty Marek używa dwóch określeń. Gdy Pan Jezus wybiera swoich uczniów, dwunastu, w trzecim rozdziale Marek pisze, wybrał dwunastu, aby byli z Nim, czyli jakaś więź relacji, być z Jezusem, to jest definicja ucznia, i by wzywali, i by głosili. Keruzo to jest słowo, to jest słowo, które jest używane do tego, co czynił Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel nie nauczał, ale wzywał do nawrócenia. Mesjasz naucza, pasterz naucza, Jezus naucza. Didasko. Didasko to jest słowo, które określa nauczanie Jezusa. A tu słyszymy, że uczniowie wchodzą w buty Jezusa. Ciekawe bardzo. My nie wiemy, czego nauczali, ale na pewno nie nauczali tego, czego nauczał Jezus. Oni nauczali w duchu synagogi. Oni przychodzą pełni entuzjazmu, bo sprzedali produkt w nowym opakowaniu. Stare nauczanie przykazań, przepisów, rozporządzeń sprzedali w nowym pudełku.
My znamy te sposoby marketingowe. Czekoladki ładnie opakowane, przychodzi Boże Narodzenie i w sklepach nasuwa się taką okładkę z bombkami. Nie sprzeda się, ściąga się to i naciąga się z barankiem. Nie sprzeda się, no to pierwsza komunia, te czekoladki już są sine od tego przekładania na półkach, ale mamy ciągle nową dekorację, może się sprzeda. I troszkę to jest takie myślenie uczniów. I słyszymy słowa Pana Jezusa: pójdźcie wy sami osobno. Hm. Wiele pewne razy słyszeliśmy, że tą Ewangelię czytamy w upalne dni, a więc Pan Jezus mówi: no panowie, ciężko pracowaliście, urlop, wczasy pod gruszą, macie sukces, odpocznijcie. Nie o to chodzi. W Ewangelii Świętego Marka, proszę to sobie sprawdzić, za każdym razem, gdy uczniowie z Jezusem są osobno, oznacza to sytuację, że oni nie rozumieją tego, czego naucza Jezus. Pamiętamy przypowieść o siewcy. Jezus mówi przypowieść o siewcy. Oni są w domu i osobno pytają Jezusa, o co tu chodzi? Nic nie rozumiemy. Jezus osobno im tłumaczy. To osobno to nie są wczasy pod gruszą, to nie jest spa, do którego zaprasza ich Jezus, aby zregenerowali swoje siły, ale to sytuacja, żeby oni przemyśleli, co robią. Oni są jeszcze niegotowi na misję. Oni muszą dalej się formować. I to nie jest tak, że Jezus w synagodze te trzy wizyty to były porażki, a uczniowie mają sukces i są przeciwstawieni Jezusowi. Ale ewangelista jasno mówi, że to są pozorne sukcesy, bo oni nie głoszą tak naprawdę Ewangelii. Idźmy dalej w tym naszym krótkim opowiadaniu. Przychodzą tłumy. Przychodzą tłumy z wielu miast, bo Jezus, słyszeliśmy dwa tygodnie temu, obchodził wioski i nauczał, szedł na peryferię społeczeństwa, do ludzi biednych, potrzebujących, chorych, rozproszonych jak owce, rozproszone w Izraelu. I zlitował się nad nimi. Litość to określenie uczuć, jakie ma Bóg wobec człowieka. To najgłębsze poruszenie serca, wnętrzności Pana Boga. To słowo po hebrajsku określa łono kobiety, które jest poruszone na widok swojego dziecka. Bóg się lituje, bo są jak owce nie mające pasterza. I czytaliśmy w pierwszym czytaniu słowa z proroka Jeremiasza. Biada pasterzom, wy rozproszyliście moje owce, ale ja sam je zbiorę.
Popatrzcie, popatrzmy, jak ten przykład, obraz rozproszonych owiec dzisiaj jest aktualny. Jak dzisiaj może nie brakuje pasterzy, ale mamy tak wielu fałszywych pasterzy, którzy właśnie marketingowo, P R-owo chcą nam sprzedać stary produkt tylko w nowym opakowaniu. A Jezus głosi zupełnie inną naukę, nie jak uczeni w piśmie, nie jak faryzeusze. Słyszymy, że Jezus naucza, bo Jezus z tej łodzi wychodzi sam, bez uczniów. Wychodzi sam, lituje się i naucza, karmi ich słowem, daje im pokarm, daje im życie. Nie prawo, nie przykazanie, nie rozporządzenia, ale użyjmy słów świętego Pawła z drugiego czytania z listu do Efezjan. Jezus tak naucza, że rodzi się nowy człowiek. Przez Jezusa w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. Jezus przybliża nas w swoim nauczaniu do Ojca. To jest ta nowość Ewangelii. Nie paragrafy, nie rytuały, nie rozporządzenia, ale przychodzi nam mówić, jak co zrobić, by być blisko Boga, który jest miłością, który się nade mną lituje, który chce być obecny w moim życiu, który bierze na siebie moje słabości, bierze tego starego człowieka, abym się narodził jako człowiek nowy. Formacja uczniów to temat, jeden z ważniejszych tematów w Ewangelii Świętego Marka. Ważnym dla mnie, ja chcę być uczniem Jezusa. Ale zobaczmy, jak bardzo także i my, tak jak apostołowie, zajmujemy się tym, jak osiągnąć sukces. Dyskutujemy o pierwszeństwo. Popatrzmy w nasze rozmowy w domu. To często jest udowadnianie, kto ma rację, kto jest ważniejszy. Przysłowiowe, kto jest głową rodziny, kto jest szyją, którą tą głowę kręci. Ile tych dyskusji bez sensu. My tym się zajmujemy jak uczniowie. Chcemy mieć szybki sukces, a tak się nie da. Potrzeba solidnej formacji duchowej, religijnej, wspólnotowej. Dlatego ta formacja do czego ma prowadzić? Nie do jakiejś autodoskonałości, ale do tego, jak słyszymy, my ciągle i nieustannie jesteśmy posyłani do mojej rodziny, do moich sąsiadów. Spróbujmy zebrać te kryteria tego, co nazywamy ewangelizacją, misją. Mamy być wolni i ubodzy, nie biedni, ale wolni w sensie nieposiadania, nieprzywiązywania się do spraw materialnych, nie być niewolnikami konsumpcji, ale być wolni, by móc spotkać się z drugim człowiekiem.
Nie możemy sprzedawać starych rzeczy w nowym opakowaniu. Ja muszę sam doświadczyć nowego życia, aby móc rzeczywiście tym dzielić się z, z drugim człowiekiem. Mam nieść pokój. Czym jest pokój? Doświadczenie bliskości Boga. Doświadczenie Ducha Świętego przez Jezusa. Czy ja w moją rodzinę wprowadzam pokój? Czy po powrocie do poniedzielnej mszy świętej, siedząc przy stole, jedząc, nie wiem, symboliczną już tą niedzielną jajecznicę, czy wprowadzam pokój, czy niosę nadzieję? Mam karmić, dawać życie, tak robi Jezus. Popatrzmy, On naucza, za chwilę wiemy, jak się rozwinie akcja. Nie przeczytamy tego za tydzień, będzie Ewangelia ze świętego Jana, ale Jezus naucza i potem będzie ich karmił. I wtedy się pojawiają uczniowie znowu. I co mówią? Odpraw ich. Słuchaj, Panie Jezu, ich jest tłum, a my mamy dwa chleby, nie będzie sukcesu, odpraw ich. My potrzebujemy sukcesu. My możemy nakarmić małą grupkę przyjaciół. Popatrzmy, ciągle wchodzi nasze stare myślenie. Stare myślenie. Jezus znowu mówi do uczniów, wydajcie im jeść. Znowu szkoła pokory i zaufania do Pana Boga. Nieść do świata wreszcie ewangelizację, nieść tą litość Boga do świata głodnego. Nie może chleba, ale głodnego godności, prawdy, godnego odkrycia sensu życia. Świata udręczonego, świata pogubionego. Jak wielu dzisiaj jest chrześcijan pogubionych w tym świecie. A Jezus chce nas uformować po to, by uczynić nas, z nas, z nas narzędzie miłosierdzia, być, byśmy byli świadkami nadziei, przebaczenia, dobroci, cierpliwości Boga wobec drugiego człowieka. To jest nasza misja, misja uczniów, ale żeby ją wypełnić, potrzeba tej nieustannej ewangelizacji, w sensie najpierw to my musimy zostać zewangelizowani w szkole Jezusa, by tą Ewangelię, dobrą nowinę nadziei zanieść do świata. Amen.